Także chci- jesteśmy bardzo ciekawi tego, jak pan zapatruje się na język filmowy, ponieważ znamy pana zdanie o wtórności języka literackiego względem języka mówionego. W takim razie jak jest z językiem filmowym? Jakie, jakie on miejsce zajmuje?
No, najpierw, wie pan, króciutkie sprostowanie. Ja nie mówiłem nigdy o wtórności języka literackiego w stosunku do mowy. Ja mówiłem o wtórności języka pisanego w stosunku do mowy. Bo język literacki może być pisany w konwencji mowy. Kiedy chodziłem do gimnazjum i liceum w Sandomierzu, było to bardzo dawno, chodziłem nie tylko na wszystkie seanse, na wszystkie filmy, co trzy dni zmieniano film, ale chodziłem częstokroć na wszystkie seanse. Prawda? Ty, ty, tych samych filmów. I ta namiętność do kina trwała bardzo długo, wiele lat. I proszę Państwa, jeszcze jako młody człowiek, w każdym razie względnie młody, obejrzałem w Warszawie już, kiedy zacząłem mieszkać i pracować w Warszawie, obejrzałem, nawet pamiętam, gdzie to było, w kinie Wiedza, film Ingmara Bergmana Siódma Pieczęć. Film, który zrobił na mnie tak ogromne wrażenie, że wychodząc z kina poczułem, że przestałem być młody. I to jest film Bergmana Siódmą Pie- Siódma Pieczęć, którą oglądałem już kilka razy po tym, nawet nie tak dawno, bo w telewizji czasami puszczają ten film, jest dla mnie miarą w ogóle kina.
Ale co to znaczy, że przestał pan być młody? Może pan to rozwinąć?
No, pani Grażyno, jak się ogląda Siódmą Pieczęć i doświadcza się, czy utożsamia się człowiek z doświadczeniami bohaterów tego filmu i całej tej metafory ich wędrówki, na którą nanizane są różne o wielkich wymiarach sytuacje, sceny, no to człowiek chcąc nie chcąc przestaje być młody, bo widzi, że świat jego młodości jest światem krótkim, przemijającym i mówiąc prawdę niewiele znaczącym w stosunku do ludzkiego losu, którego wymiary ten film właściwie pokazuje. Mniej więcej, wie pani, bo musiałbym oczywiście zacząć się mądrzyć, a nie chciałbym. I Mam taki stosunek do kina, że właściwie szczyty kina dla mnie stanowiło czterech dokładnie reżyserów. Przede wszystkim Bergman, Antonioni, Fellini i Buñuel. Właściwie wydaje mi się, nie chciałbym urazić niczyjej miłości do kina tu z Państwa, ale mówię wyłącznie o swoich odczuciach. Wydaje mi się, że nigdy kino, nigdy kino właściwie nie wzniosło się już na ten poziom, jaki zaproponowali w swoich najlepszych oczywiście filmach, bo nie mówię o wszystkich, Buñuel nakręcił sporo filmów niedobrych. Prawda? Nigdy kino nie wzniosło się już do tego poziomu. Kina, które było nie tylko filmem, nie tylko obrazem, ale kina, które było, było koncepcją ludzkiego losu po prostu, które było filozofią właściwie. Filozofią było. Kino, które mogło się równać z największymi osiągnięciami literatury, muzyki, malarstwa. Oczywiście, że od tamtąd pojawiło się mnóstwo świetnych reżyserów, ja nie kwestionuję tego, znakomitych rzemieślników. Kino pod względem technicznym przecież rozwinęło się zupełnie niebywale, prawda? Jeśli się weźmie pod uwagę, jak prostymi środkami Bergman robił swoje filmy, ale po prostu to już dla mnie nie jest to kino. Ono już w gruncie rzeczy nie ma wpływu na, na to na przykład, żebym ja z powrotem chciał być młody.
No chyba to jest kokieteria, bo ja z kolei przywołuję czasami słowa Manuela de Oliveiry, reżysera, który kończąc dziewięćdziesiąt osiem lat, zapytany, skąd w nim jeszcze chęć, bo wciąż robił filmy, skąd w nim jeszcze chęć robienia filmów i siła, by opowiadać wciąż historię i rozmawiać z widzami, i skąd w nim wciąż taka, taka witalność i niezmęczenie tym wszystkim, co wokół, na co on odpowiedział: młodość przychodzi z wiekiem.
To bardzo ładne powiedzenie jest, wie pani, bardzo mi się to podoba i nawet mógłbym powiedzieć, że polubię to powiedzenie.
O, i tego się trzymajmy, właśnie.
Ale y, przestałem chodzić do kina.
Mhm. No ale przywołał pan rzeczywiście reżyserów, którzy stali się później właściwie gdzieś inspiracją dla kolejnych pokoleń, prawda?
Przestałem.
Stali się, dzisiejsze kino jest kontynuacją czasami ciekawą, czasami bardzo nieudolną, ale kontynuacją tych mistrzów, którzy zresztą też swoich mistrzów przed sobą mieli. Nie zapominajmy, bo myśmy tutaj na tym festiwalu na przykład dwa lata temu przedstawili retrospektywę wybitnego, absolutnie duńskiego reżysera z przełomu kina niemego i dźwiękowego, Carla Theodora Dreyera. I na przykład Bergman, ale także Fellini. W nim z kolei szukali swoich inspiracji. Ale niemniej jednak cały czas odwołujemy się rzeczywiście do tego czasu i do tej dawnej historii kina. Tego kina z jego początków, kiedy to był, no, to było, to był nowy środek do, do wyrażania i opisywania świata. I jako ten nowy środek wydaje się, że wówczas była dla niego większa atencja, że z większą uwagą z niego korzystano.
Tak, to prawda, tak, ma pani rację, tak było.